A jeszcze duża morska oponka i razem płaci pan.
Uiszczę zapłatę, nie migam się, na razie wpisz pan w zeszyt.
Po moim trupie! Nie będziesz tu więcej jadł, dopóki nie zapłacisz rachunku.
Dopóki nie zapłacę, to rzućmy monetą.
Wezmę to.
Albo zróbmy sobie turniej potrójnego śmiertelnego wyzwania.
O, szefie, pan bierze zamek!
O nie!
Ha, ha, i więcej nie zobaczymy tego pajacyka.
50 kraboburgerów, proszę. Z dodatkowym korniszonem. Na zeszyt wezmę.
Już się robi.
O paniu!
A?
To ty!
Keszny, keszny, beszny, jesteś taki śmieszny. Nie dam ci pieniędzy, między drędzy krędzy.
Panie Skalmar, pójdzie pan z młodym za tłustym okoniem i każe mu oddać dług.
Skalmarze! Na wierzchowcu tym wyglądasz nader monumentalnie!
Tak, tak, ja także to widzę.
Ostatnie życzenie, Skaltrapo!
Niechaj twoja tłusta głowa zostanie zajęta przez pająki morskie i rozerwana na strzępy, aż zostaną tylko oczy, abyś był świadkiem upokorzenia swego.
O, punkty zagadkę.
Skalmarze, twa tarcza!
A, tarcza śmarcza!
Mój bohater! Nie mogę patrzeć!
Mamo!
A masz, o koniu, pacnąłem cię! Płać rachunek!
Pokonaliście mnie w śmiertelnym wyzwaniu, lecz spłukany jestem. Zaiste wszystkie dukaty wydałem na tekturowe pudła.
I co mi teraz zrobicie?
My nic, ale pan Krab z pewnością przygotuje dla ciebie jakieś specjalne śmiertelne wyzwania.
Pod tłustym krabem.
Co za tortury! Ręce mi zaraz odpadną! Palce mi zdrętwiały! Mam zapalenie całego ciała! Kręgosłup mi pęka!
Spokojnie, rozumiem państwa, ale on musi odpracować niezapłacony rachunek.
To my się zrzucimy.
Byle się go pozbyć!
Co? Ale jak to? Ja nie rozumiem.
Bierz pan czek i pozbądź się go stąd!
Nie, nie cierpię zmywać.
Słuchaj, okoniu, zapłacono twój rachunek. Jesteś wolny. No już, możesz uciekać.
Zaiste! Ruszam w długą! Krab! Podziękowania dla twej szczypcowatej postaci za anulowanie długu mojego. I do wiadomości twojej otworzyłem sobie właśnie u was nowy rachunek. <laughs>
Witam po przerwie. Oto pierwszy gość. Wczoraj wieczorem jadłem z nim kolację. To mój całkiem bliski przyjaciel. Oklaski, jest z nami Kraboburger. Miło znów gościć cię u nas.
Super tu być, okoniu.
Wybacz, że zacznę od tego, ale wczoraj nie byłeś taki pyszny, jak na to liczyłem.
No coś ty, więc pan Krab na pewno zwróci ci kasę.
No jasne.
Synalku, z kim rozmawiasz, mów matce?
Mamo! Czy możesz nie psuć mi mojego telewizyjnego show?
Natychmiast masz mi się to na górę pofatygować! Wyniesiesz śmieci, wytrzesz gary i wyjdziesz z robalem!
O, ale mnie się nie chce! Czara goryczy przelana! Wyprowadzam się!
Wyprowadzasz? Ha! Nawet sam sobie gaci nie upierzesz! Masz!
Muszę jedynie znaleźć dwóch dość sprawnych imbecyli. Tylko jak w tak krótkim czasie namierzyć tak zaawansowaną głupowatość?
Ups! Przepraszamy, okoniu.
A co wy dwaj sprawni imbecyle wyprawiacie?
SpongeBobie i Patryku, tymczasowi przyjaciele, czy chcielibyście może zdobyć darmowe papu? Darmowe papu! No to słuchać, wynosimy całe moje mienie z piwnicy domu mojej matki do piwnicy domu mojej babki na drugim końcu miasta. Zacznijmy od kanapy.
Gotów, Patryku? Jedziemy z koksem!
O, mój krzyż pękł! Będziecie musieli poradzić sobie z tym beze mnie. Proszę, przekazuję wam docelowy adres.
Dobra, to była ostatnia rzecz.
Mam nadzieję, że niczego nie zostawiliśmy. O, przepraszamy panią, może nas pani obejść?
Co? Obejść? Jestem damą od 333 pokolenia i to ja mam obejść was? Ho, ho! Nic z tego! To wy zróbcie sobie dwa kroki wstecz!
Kroki wstecz? Dobra, cofamy, Patryku!
Co mówisz?
Patryku, odtąd musimy być bardziej ostrożni. Patryku! Skup się, proszę, skup się!
Tak jest.
No i o to chodzi.
Ja znów chodzę!
Bobasy!
SpongeBob, gdzie jesteś?
Na dole.
Mam cię, drogi ziomku.
Gdzie ja jestem? Na czarodziejską szpachelkę cesarza smażalni. I jesteśmy w krainie bagiennej. Fuj, czemu mam na szyi obrożę hańby?
Nie zdejmuj, do twarzy ci.
Brzydzę się przyrodą.
Tam, daj przyrodzie szansę, a pokochasz ją. Odetchnij bagiennym zaduchem.
Marlewy! Wody! Dawaj wody! Skąd wziąłeś ten płyn obrzydliwy?
Obślizgły, acz orzeźwia.
To mi się chyba śni. Śni mi się koszmar. Nigdy już nie znajdę mojej figurki Walentyny. A co to jest? Walentyna! Ten typas ukradł mi cenną własność. Za nim!
Bawimy się w berka, bardzo lubię. Berek!
Łapać go!
Gdzie zniknął?
Niewykluczone, że siedzi w tej rozklekotanej chacie.
Wątpię. Prędzej w tej tam szopie.
To jacyś prości autochtoni.
Hejka!
Złapałem tych dwóch, jak lampili się przez okno.
Złodzieje! Jak nic, przyszli po nasz zakazany ostry sos!
Zakazany?
Ten bagienny sos jest taki ostry, że jakbyś liznął, to by ci łeb urwało!
Zapewniam, że nie mamy ciekawości do tego obrzydlistwa.
To co ten robi?
O, to miało być ostre?
Za nimi, chłopaki! Tak łatwo kluchy nie uciekniecie!
Ha! Za wolne jesteście, klauny zimnokrwiste! Gadziska nas doganiają!
Mnie dogonił ten zakazany bagienny sos.
O, olśnienie!
Wezmę 2 razy potrójny deluxe na tratwie, 4 razy 4 na surowo dodatkowe krążki w ciasnych koszulkach, 4 tłuste ośki płaczliwe, upieczone i ociekające.
Podajemy tu jedzenie.
Już się za to biorę. Bąblodziób.
SpongeBob. Słyszałem, że robisz niezłe kraboburgery.
Tak? A ja słyszałem, że jesteś wredny.
Tak.
No to... Proszę bardzo. No, Bąblodziób, i co powiesz?
To jest nawet niezłe. Ale mam jedno ale. Zapomniałeś o piklach!
Nie!
Jesteś najlepszy? Nie wydaje mi się. Przegrałeś.
Ale pikle powinny być na miejscu. Wiem, że je włożyłem. Gdzie są te pikle? Pikle, pikle, pikle!
Chyba wisisz mi 2 dolce.
Dwa dolce?
Dajesz gwarancję.
Zwracamy za wpadki.
A, to! Możemy o tym pogadać?
Nie.
Może wolisz żetony do łazienki? To może darmową szklankę wody?
Raczej nie.
Tuzin darmowych szklanek wody! Dorzucę do nich lód? Nie! Wracaj $2! $2, nie!
Panie Krab, wiem, że włożyłem pikle do kraboburgera.
Potrącę ci te 2 dolce z wypłaty.
Zaraz! Zaraz! Zaraz!
Wracaj do roboty, zamówienia czekają!
Dawaj kraboburgera.
Okej, tym razem nie mogę zawalić. Dobra, buła, potem ketchup, musztarda i pikle? Nie, to nie tak. Buła, musztarda, potem ketchup, sałata, wtedy pikle? Nie! Musztarda i buła, docisnąć, a gdzie włożyć kotlet? Pikle, ketchup, zaraz! Sponge, myśl, myśl, nie odlatuj! Bułka, but, musztarda, rondel, buła, nie! Panie Krab, tak się pogubiłem, że nie pamiętam żadnego przepisu.
A może do końca dnia weźmiesz sobie wolne?
O nie, panie Krab, a kto zrobi kraboburgery?
Nie musisz się o to martwić, jest skalmar.
Co?
Pamiętam, pamiętam! Wszystko stało się już dla mnie jasne, panie Krab.
Naprawdę?
Tak, uświadomiłem sobie, że nie potrafię, nie potrafię, panie Krab! Jestem skończony!
Nie gadaj od rzeczy!
Nie rozumiesz, krzywonosy buraku? Za nic nie potrafię zrobić podwójnego kraboburgera! Nie potrafię położyć buły, kotleta, sałaty, sera, cebuli, pomidora, keczupu, musztardy, pikli, znów buły w dobrej kolejności!
Słyszałem, że Kanciastoporty wrócił.
Tu jestem, bąblodziobie!
Sądziłem, że wygoniłem cię z miasta. Tfu!
Tu jest moje miejsce. Wrar.
Zrób kraboburgera, ale tym razem nie zapomnij o piklach.
Nie zapomniałem.
Wciąż nie ma pikli. Widzisz?
Znowu zawiodłeś, SpongeBob, przegrano porty.
A co ja widzę? Są! Cały czas ukrywał te pikle pod jęzorem!
I widzę też te poprzednie!
I moje kluczyki też!
Ja już spadam.
Dla mnie pan zapisze duży burger posypany szczyptą himalańskiej soli, wędzoną papryką i kiełkami gloru.
Dawaj burgera!
Czekaj pan, nie skończyłem jeszcze zamówienia. No i oczywiście z serem jego chcę, lecz nie zadowolę się byle serem. Macie może dojrzewającą gołdę? Zależałoby mi na trzech plastrach. Dojrzewającej gołdy.
Zjesz, człowieku, normalną kanapkę i nie będziesz marnował ludziom czasu.
Panie Krabiku! Pan wie, że tak się klientów nie traktuje. Jest to wypuszczone w podręczniku Tłustego Kraba. <clears throat> Klient ma zawsze rację, gdy jest przy forsie.
Jakie to piękne i mądre słowa. Dzięki, chłopcze, że mi przypomniałeś.
Jestem tu, aby służyć szefuniu.
Marnujesz ketchup! Wybacz, SpongeBob, nie chciałem tego. Nie będę krzyczał, będę milutki i grzeczny. Słowo.
Serwetka.
O! Marnujesz! Ja mu dam, będzie mi pieniądze wyrzucał niedoczekanie. W restauracji jest tyle roboty. Nigdy nie mam czasu odpocząć.
Ktoś chyba powinien wziąć urlop.
Pobyłbym sobie tak z sobą.
Niech pan idzie. My w tym czasie ze Skalmarem zadbamy o pana interes. Odbierać!
Przykro mi, ale zostawić was samych nie mogę. Potrzebny byłby ktoś bardzo silny, twardy jak skała. Kto podźwignie taki ciężar? Kto byłby odpowiedni? No tak! Larry, czy chciałbyś zostać tu menedżerem podczas mojego urlopu?
Larry Homer jest szefem siłowni.
Nie daj się prosić, będzie fajnie.
Jak fajnie, to ja lubię. Zgoda!
Subcio!
SpongeBob! Skalmar! Ruchy, chłopcy, rozdać mi wszystkie koktajle na jednej nodze!
Sorry!
Ha, ha, ha.
Przeklęte wartości odżywcze.
Wynośmy się stąd!
Wybacz, że za pupę.
Uciekaj beze mnie! Albo nie, stój!
Ja wiem, rozumiem, że on chce dobrze, ale psuje nam tu charakter lokalu. Słynęliśmy z przepysznościowych kraboburgerów, a teraz mamy cuchnącą siłownię.
Czujesz swoją moc!
Ja chcę jeść. A co państwo tutaj robią? Wracajcie do siebie.
Nie możemy wracać do domu! W domu nie mamy kraboburgerów! Muszę zjeść kraboburgera! Jeju, błagam, pomóż mi!
Kraboburgery, tak jest! Panowie z siłowni zapomnieli, jak to przyjemnie jest zatopić ząbki w kraboburgerze. Trzeba im o tym przypomnieć!
SpongeBob, przestań psuć mi trening!
Larry, a ty psujesz restaurację!
Brać go, panowie!
Ognia!
Chodź no tutaj! Dawaj, no dawaj!
Pojedynczego i podwójnego z serem!
Ha! Nie oprzesz się temu smakowi!
Oprę!
Za szybki jest. Trzeba go sposobem. No! Masz, weź to!
Źle to robisz, trzeba bardziej... Tłusty, pyszny, wilgotny, mięciutki, niebo w paszczy.
Widzi pan, szefie? Społeczna tablica ogłoszeń to świetna sprawa.
Tak, przyznaję, czuję bliskość z ulubioną moją cechą społeczności, dobrobytem.
Lecę popatrzeć, co miłego powiesili.
Ej,
Dlaczego krzyczysz, chłopczyku?
Bez powodu, kocham krzyczeć!
Nastąp się, młody, zasłaniasz mi dźwignię handlu i prosperity.
Zawsze, gdy zjem pod tłustym krabem, odczuwam dołującą pustkę i nicość. P gwiazda 7. Auć!
O nie, nie na mojej tablicy.
Panie, co pan? Wprowadzasz cenzurę? Społeczna tablica ogłoszeń jest dla wszystkich. Nie wolno usuwać opinii, które są panu nie w smak.
Panie Krab, kolega surfer ma rację. Tablica jest świętością, trzeba ją szanować. Drogi P gwiazdo 7, przykro nam, że jest pan niezadowolony z posiłku pod tłustym krabem. Będziemy starali się poprawić. Podpisano Szpachelka 139. Ha! Kryzys zażegnany. Ha? Kryzys zażegnany? Raczej kryzys podżegany. Podpisano ten koło ciebie 3? O! O! Podżegany? Śmiechu warte? Beznadzieja? Ja bym lepszego burgera usmażył z błota? Skąd się biorą te wpisy?
Ołówki i papier. Ołówki i papier.
Nareszcie popuszczę trochę stęchłej frustracji.
Hehe, czemu nie? A potem radzę podkarmić nienawiść czymś pysznym z naszej karty dań.
Ha? Gdybym tylko wiedział, kim jest ten P gwiazda 7.
Serwus!
P gwiazda 7 to mój idol.
Halo, to ja!
Ta, jasne.
On naprawdę wie, jak narzekać.
Ale ja nie narzekam.
P gwiazda 7 jest super, bo jest anonimowy.
No, on jest super, bo jest animalowy.
Słowa P gwiazdy 7 mogą się nie podobać, ale trudno zaprzeczyć, że gość jest szczery. To bohater, bohater naszych trudnych czasów.
Ach, po prostu muszę przyrządzać lepsze kraboburgery, żeby smakowały P gwieździe 7. O, to do mnie. Szpachelka 139? Raczej Beksa 139. Serdeczności P gwiazda 7.
Jego celna i złośliwa hiperbola z pewnością podkopuje twoją, młody, wiarygodność.
Koniecznie musiał pan to mówić?
No racja. Powinienem był raczej napisać to i powiesić. Podpisano Przystojniaczek 42.
Może i jesteś przystojny, przystojniaczku 42, ale też okrutny.
Dobre, co nie? To jak? Od pisania uszczypliwości pewnie państwo zgłodnieli. Zapraszam wszystkich do kolejki.
No, fałszywa nuta.
Co?
Ja se przyniosłem.
Co? Ej, co to ma być? Żaden z użytkowników tablicy ogłoszeń nie kupuje burgerów?
Mamy kupować żarcie w miejscu, w którym, cytuję, zapachy są jak spod pachy?
Co? To wcale nieprawda.
Napisano na tablicy.
A tablica mówi prawdę.
Czy ktoś chciałby kupić długopis? To może kartki? O!
To dlatego plamy z keczupu znikają.
Niespodzianka, P gwiazdo 7!
Patryk? Na strzępy cię rozerwę!
Patryku, jesteś P gwiazda 7?
O tym właśnie miała być moja ostatnia notatka. Martwiłem się, że wszystko, co napiszę, ludzie odbierają dokładnie na opak.
Więc gdy pisałeś, że kraboburgery są jak zatęchłe rękawice, na myśli miałeś, że przypominają ci beztroskie dzieciństwo.
No, chyba.